Ten se stanął tym mercem dosyć swobodnie. Rudy las się dosyć mocno rozpanoszył na Placu Wolności. Powiem wam. Nie wiem, czy tutaj raczej nie stoimy. sto dwanaście. Tutaj nie można stać. Także sto dwanaście. Tutaj inwalidzi stają na tych miejscach. Jaki to jest Mercedes M L? Dzień dobry panu. Chciałem zgłosić dwa nieprawidłowo zaparkowane pojazdy. To jest Rybnik. Już podaję. Rybnik, Plac Wolności pod fontanną. Nie, nie, to nie rynek. To Plac Wolności przy naszej fontannie. Trzy nawet będą, bo trzeci dołączył chyba. Pierwszy będzie Peugeot, partner. Już. S R cztery sześć cztery trzy Urszula. Drugi to jest Mercedes S L S S T, S T sześć siedem sześć osiem Xero, X jak Xero. Tak. Trzeci, wie pan, chyba jest uprawniony. Jest uprawniony, bo on tutaj ma kartkę, także mi się wydaje, że trzeci. No, w miejscu są zaparkowane, w którym nie mogą stać, jest to miejsce, nie wolno tu stać, jest zakaz zatrzymywania i postoju i jest to ruch pieszy się tu odbywa i blokuje. Ja zgłaszam anonimowo, to jest mój numer telefonu, zgłaszam anonimowo. Dziękuję serdecznie, kłaniam się, pozdrawiam, do widzenia. Eee, Tu... Proszę pana, tutaj niepełnosprawni parkują generalnie. Nie ma miejsca, to jest dla niepełnosprawnych. Ja panu coś powiem.
No.
Między nami.
Bo jestem pielęgniarka.
Niech pan posłucha. Za tym białym pan staje legalnie cały dzień.
No.
Tylko pan nie wie tego ode mnie. Jak se pan stanie za białym, to tu nie kasują. Tu, pod jubilerem.
A tam po, koło sklepu też?
Też. Cała prawa strona, tylko żeby zostawić drogę dla niewidomych, tu nie kasują po prawej.
No bo jestem pielęgniarka i chodzę do pacjentów, nie?
No, ja nie obchodzi mnie to. Ja, ja panu doradzę, pan se stanie, bo to są legalne miejsca. A po lewej nie wolno, a po prawej wolno. Taki świat, taki kraj. No, także tajemnica Placu Wolności jest taka, że można stać po prawej legalnie tutaj. Tu możecie stać cały dzień, darmowe miejsca parkingowe dla wszystkich. A tu po lewej, jeżeli staniecie, to Straż Miejska tu kasuje, naprawdę uwielbia to kasować tutaj. Także dobra, mamy tutaj.